Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, niech będzie pozdrowiona Jego i nasza Matka Maryja. Moi kochani, mija miesiąc od czasu, kiedy modlimy się w tym kościele o 20:30 modlitwą różańcową, a teraz można by powtórzyć słowa jednej z najbardziej popularnych pieśni: zbliża się miesiąc maj, dlatego chcę Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na nabożeństwa majowe, które w jakiś sposób będą częścią wspólną pomiędzy tym nabożeństwem, które przeżywaliśmy w kościele, kiedy mogliśmy w nim uczestniczyć, a także zaproszeniem do modlitwy różańcowej, do której tak mocno też w tym czasie zachęca nas papież Franciszek. Ja przypominam, że nabożeństwo majowe szczególnie zostało rozpropagowane przez zakon ojców jezuitów w drugiej połowie XIX wieku. U nas na Śląsku zostało spopularyzowane, zwłaszcza w Piekarach Śląskich, przez misję, przez między innymi autora tej pięknej pieśni Chwalcie łąki umajone, ojca Karola Antoniego Bołoza Antoniewicza. On też jest autorem pieśni W krzyżu cierpienie. Zapraszam Was tak samo codziennie o 20:30 i wspólną częścią będzie zawsze odmawiana 1/10 Różańca Świętego, a pozostałe 4 będą już w gestii Waszej prywatnej modlitwy. Prośmy Pana Boga za wstawiennictwem naszej Matki, aby się zlitował nad nami, zesłał deszcz i oddalił od nas epidemię. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia i do przeżywania wspólnej modlitwy. Szczęść Boże.